Hej, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Co tam w naszym nowym domu dzisiaj ciekawego? O! An An za mną idzie. Aha. Ale jest szybka, patrzcie. Mhm. An An tutaj sobie lubi przy książkach postać. Mhm.
They say my name is On On.
Yes, your name is An.
And my name is also
Yes, my Excellent.
Tak, mam na imię An An. Mhm. Mam na imię An An. O, już An An opan- opanowała, że ma na imię An An. Hmm? Mam na imię An An. Mhm. W kilku językach już opanowała. No więc tak, moi drodzy, e, dzisiejszy film. Czekajcie, czekajcie, bo tu zamknięte, bo wietrzyłem. Huh, ale gorąco. Wietrzyłem, bo jak widzicie, nadal się rozpakowujemy. I wietrzyłem. Czekajcie, wietrzyłem generalnie z tych wszystkich kurzy. Fuh. Bo takie wszystko, takie wszystko zakurzone, że masakra. No więc generalnie, e, jak widzicie, tutaj wszystko jeszcze nie rozpakowane. Czeka na rozpakowanie. Tu mieliśmy taką wielką stertę rzeczy i generalnie trochę poprzepakowywaliśmy. To czeka na później, na rozpakowywanie. Tutaj jeszcze rzeczy. No więc w dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak idzie nam rozpakowywanie i przepakowywanie wszystkich rzeczy, które przywiozłem z Zhanjiang, z naszego mieszkania. Czekajcie. Napiję się tylko wody, żeby... Bo mi zaschło w gardle, bo nic, nic nie piłem od rana, bo takie sprzątanie tutaj mamy nadal. I powiem wam dzisiaj, co nam się udało rozpakować, spakować, przepakować. Jak wygląda urządzanie naszego domu w Chinach i co zrobiłem w ostatnich kilku dniach i jakie są plany na najbliższe, na resztę tygodnia. No więc a, zobaczymy. W zeszłym tygodniu miałem rozmowę o pracę kolejną. Um, w czwartek chyba? W czwartek czy w piątek? W czwartek. W czwartek, więc zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, czy będzie jakaś praca, czy nie. Um, na razie jestem na wcześniejszej emeryturze, Także w żadnym... A, były tam jakieś pytania odnośnie wcześniejszą emeryturę. W żadnym kraju nie macie wcześniejszej emerytury od państwa. Osoby w Stanach, które przychodzą na wczesną emeryturę, co jest bardzo popularne w Stanach, które przychodzą w wieku tam trzydzieści pięć lat, trzydzieści trzydzieści pięć lat do czterdziestu, to one sobie same wypłacają emeryturę z zarobków, które aktywa im generują. Więc sekretem jest zgromadzenie aktywów, um, które będą wam generować e, dochody. I wtedy sami sobie wypłacacie z przychodu pasywnego. Ale to może o tym więcej w kolejnych odcinkach. No, w każdym razie na razie jestem na dalszej, wcześniejszej emeryturze. Zobaczymy, czy, w, czy praca się rozwinie. Może w tym tygodniu nie, co dzisiaj jest wtorek? Wtorek, środa?
Why protect?
Jakoś tak. I need this one. Jakoś tak. Um, no więc zobaczymy. Nie wiem, czy nawet jakby się praca trafiła, to i tak pewno nie zacznę w tym tygodniu, dopiero w następnym, więc powiem wam jeszcze, jakie tu mam w tym odcinku, jakie mam plany odnośnie reszty tego tygodnia.
I will this daddy.
It's grapefruit.
I want more, more.
I don't want, thank you. I will eat later, okay?
They oh, that open.
You, I have dirty hands on, on. Mommy will open for you, okay?
No, Mommy cannot.
Mommy cannot? An An je grapefruita zaraz. Mówi, żebym jej otworzył. Then you open by yourself.
I cannot.
How strong are you? Come, show me. Mm-hmm. Grab this one. This one you can grab easily. Mm-hmm. An An otwiera grapefruita.
I cannot.
Then try one more time. Try open like this. Open on both sides. Spread the grapefruit and then it will open.
I cannot.
Come here. Mm-hmm. Come on, use your fingers. Mm-hmm. There you go. This one is coming out. Excellent. Mm-hmm. Dobra, macie krótki przerywnik. An An otwiera grapefruita. There you go. Mm-hmm. Brawo, An An. Great. Now you can eat this one. This one is open. No więc e, czekajcie, dopiję sobie jeszcze wodę i zaraz wam pokażę, co zrobiłem wczoraj, przedwczoraj i co jeszcze mam do zrobienia w reszcie tygodnia. Także teraz, jak widzicie, mordujemy te rzeczy, które z Zhanjiang przywiozłem z naszego mieszkania.
I
<laughs> Żeby je rozpakować.
Little.
Więc tutaj jeszcze jakieś papiery muszę rozpakować. Różne dokumenty.
I just don't know how to open it.
Tutaj do kuchni jakieś rzeczy mamy. Dopóki Kredens, dopóki Kredens tutaj nie przyjedzie, za dwa tygodnie ma przyjechać.
Mommy.
Bite.
Bite the grapefruit, use your teeth.
Use your teeth.
Tutaj jeszcze są rzeczy, także to wszystko musimy uporządkować jeszcze. Tak jak wam pokazywałem tutaj, dużo jeszcze rzeczy do rozpakowania, jakieś ubrania. Generalnie musimy zacząć myśleć nad dodawaniem jak, jakiegoś miejsca na chowanie tych rzeczy, bo, no, bo dużo tego jest, a, a tak to wygląda. Tutaj przywiozłem jeszcze jakieś rzeczy do ogrodnictwa, zestaw małej, zestaw małego ogrodnika dla Xinpei. Xinpei jakąś ziemię jeszcze kupiła, jak widzicie, tutaj coś rośnie już. Tam też coś rośnie. Tutaj Xinpei widzę wsadziła jakieś małe urocze roślinki. Tutaj sprzęt do mycia. Tutaj kolejny zestaw małego ogrodnika. Tutaj pochowaliśmy trochę w szafie rzeczy. An An, what's going on with you?
She needs help.
Where's the grapefruit? Here, bite the grapefruit. There you go.
I just don't know how to do that.
Grab in your hand and put into your mouth and bite.
No, no, no.
Okay.
Okay, wait a moment. Give me a moment, okay?
And wait a moment.
Give me a moment.
O, An, An niecierpliwa. No więc tak, tutaj. Czekajcie. Otworzę jej tego grapefruita. Here. Come. Eat.
But I will side. Not inside. Inside is for rubbish.
Give me the rubbish. You have it on the plate. Eat, it's on the plate. Don't cry, I'm making the video.
Mommy.
Cannot hear anything, sweetie. You have your grapefruit on the plate. Dobra.
Yes.
There's not any man for me.
Then you can you can do it by yourself, okay?
Grapefruit otworzony.
If you don't like the way how Daddy's doing, you do it by yourself.
Sweetie, finish this one first and then I will open more for you.
No, so much.
You want so much?
Yeah, we do you.
Czekajcie. Druga, druga runda otwierania grapefruita.
We haven't not
Come, you need to eat this one first. There you go. Finish this one first and you can eat more later.
Please later.
Dobra. Sytuacja kryzysowa, ale zażegnana. Grapefruit otworzony. Xinpei tutaj działa. Dobra, teraz wam pokażę, co w najbliższy, co na naj, co na resztę tygodnia się zapowiada, jakie prace tutaj w naszym domowym zaciszu. Więc, e, a, jeszcze wam pokażę, co wczoraj zrobiłem, czy przedwczoraj. Lampy, moi drodzy. Lampy naprawione. O kurde, ale gorąco. Huh. Lampy naprawione. Lampy przed wejściem do domu naprawione. Ta jedna lampa i ta druga lampa. Ta działała, a ta była e, zepsuta. Generalnie przerdzewiała była ta oprawka na, na żarówkę. Tutaj jest włącznik do tych dwóch lamp. I wczoraj naprawione, kupiłem dwie oprawki, bo tutaj też wymieniłem, bo tutaj już też była przerdzewiała. Więc lampy są zrobione. Jak tam naciśniecie gniazdko, to się zaświecą obie. Dyn, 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 dyn. Abra, abra, kadabra. Technik, elektryk. Więc nie chodziłem do szkoły, nie chodziłem do szkoły elektrycznej, a dwie lampy naprawiłem, więc teraz pięknie się świecą. Żarówki czterdziestki włożyłem, czterdzieści po jednej stronie, czterdzieści po drugiej. Nie za mocne, nie za słabe, więc pięknie świecą, więc mamy światło, moi drodzy. W tej po prawej stronie też wymieniłem tą oprawkę, bo też już przerdzewiała była, więc no, więc są nowe oprawki teraz, więc działa. Książka mi przyszła, taka Laos. Długo na nią polowałem. Generalnie mam tutaj całą kolekcję. Dokupiłem sobie tą. Kosztowała mnie czterdzieści pięć juanów z drugiej ręki. Około dwadzieścia dwa złote. I dokupiłem Szwajcarię. Szwajcaria mnie kosztowała dwadzieścia pięć juanów. Kupuję tylko po angielsku. Po chińsku też mamy parę. Eee, świat. Cały świat po chińsku. Jeszcze teraz poluję na cały świat po angielsku. Eee, Szwajcarię dokupiłem za dwadzieścia pięć juanów, dwanaście pięćdziesiąt i Szwecję też dokupiłem. Szwecję kupiłem za osiemnaście juanów za dziewięć złotych. Także tak to wygląda. Mam już dużo.
Kupuję generalnie te takie nie najnowsze wydania, nie te najstarsze wydania, tylko to takie z dwa tysiące szesnastego czy osiemnastego, bo one najładniej wyglądają. Mam parę starych, Kanadę mam starą, Walię mam starą, Turcję mam starą, Meksyk mam stary, ale też mam te najnowsze. Nie, najnowszych nie mam, ale bardzo nowe mam właśnie Szwecja, Filipiny, Norwegia i tak dalej. Generalnie kolekcjonuję tylko państwa na razie. Na razie państwa, tutaj też widzicie, dużo mam, Ukrainę mam, póki jeszcze istnieje. Dobra. Także tak to wygląda. A na resztę tygodnia, moi drodzy, zapowiada się ogrodzenie z bambusa. Planujemy zrobić nasze ogrodzenie z bambusa, tak jak wam mówiłem kiedyś. No i Xinpei kupiła ogrodzenie z bambusa. sześć metrów tutaj po lewej stronie, osiem metrów po prawej stronie. To macie czternaście. czternaście metrów razem ogrodzenia bambusowego jest tutaj. Ona jest, ono jest takie zwijane w rulon. E, także to. Tutaj jeszcze siatkę sobie kupiłem. Siatkę będę tutaj rozwieszę siatkę przy tym, przypnę ją, żeby nam jakieś ślimaki i inne zwierzaki nie wchodziły. No i ogrodzenie z bambusa, moi drodzy, trzeba je będzie zamontować tutaj po tej stronie i po drugiej stronie, żeby się odgrodzić trochę od sąsiadów. Ono ma takie dwa metry, ten płotek ma tutaj metr, to ogrodzenie będzie takie dotąd. Tutaj będzie dotąd, dwumetrowe. Tutaj będę musiał pewno przyciąć i, i dorobić. I po drugiej stronie też będzie tutaj, tutaj takie wysokie dwumetrowe, pewno dotąd, żeby, żeby nam tutaj nikt nie zaglądał po sąsiedzku, więc tylko strasznie gorąco. Patrzcie, jaki upał. Kurde, strasznie gorąco, trzydzieści pięć stopni, trzydzieści siedem stopni ma być chyba jutro czy pojutrze, czy trzydzieści osiem, więc chyba czekam na, chyba czekam na chłodniejsze dni. Także to ogrodzenie, nie wiem, czy się w jeden dzień wyrobię, może, może dwa, dwa dni zaplanuję to ogrodzenie. Obrazy tutaj mam, muszę chyba zawiesić, może tu na ścianie jeden ten duży, drugi gdzieś tutaj. Pianino sobie tutaj planujemy wstawić, więc może nad pianinem zawieszę, zawieszę tą choinkę, którą kiedyś zrobiliśmy. Have you finished your grapefruit? Okay. Do you want me to open more for you? But I need to wash my hands. Do you want me to open more for you or not? Yes? Okay. Czekajcie. Ugh. Czekajcie, otworzę więcej grapefruita dla An An. Wait a moment, I need to wash my hands. Where's the grapefruit? Can you prep for me?
Here.
Abracadabra, abracadabra. Okej. No więc tak, moi drodzy. Cieszy mnie, że lampy naprawione. Cieszy mnie, że lampy naprawione, bo teraz mamy światło, nam się świeci ładnie z przodu. Także ostatnio nawet jak przyjeżdżałem samochodem, to, to nie było światła i generalnie było ciemno i nic nie widać. Więc no, a teraz będzie, teraz nastała światłość, że tak powiem. Come, eat. Nastała światłość, moi drodzy, więc elegancko. Sorry?
The five, the five for this and this.
Okay. That's fine. You can use the spoon for this.
No, no, this and this.
Mm-hmm. Okay.
But I don't have points.
Ah! This grapefruit is really juicy. Aha, i kolejna jeszcze rzecz, którą mam do zrobienia.
You cannot eat grapefruit, Daddy.
Yeah, I'm not eating. Kolejna rzecz do zrobienia, jeszcze jaką mam, to muszę,
Why?
to muszę, wiecie co zrobić?
Why the team?
Muszę podjechać w jedno miejsce tutaj na osiedlu i pozbierać płytki, pozbierać płytki, które pozbierać płytki, które zostaną wykorzystane w piwnicy.
Team, the team.
Planuję je ułożyć w piwnicy i na schodach do piwnicy. I szukałem chwilę tych płytek i powiem Wam, że znalazłem odpowiednie płytki, te same, które są w salonie tutaj na podłodze. Te same płytki, które są tutaj w salonie na podłodze, więc chcemy, żeby na samym dole tam w piwnicy właśnie
Really
była taka sama podłoga jak tutaj w salonie, bo chyba drewnianej takiej e, tych paneli, które mamy w pokojach na górze, w dwóch sypialniach. I still have rubbish. Do you have anything I can throw away?
Więc takich paneli nam się chyba nie uda, nie uda znaleźć, jakie są na górze. O, An, An sobie zajada grapefruita ładnie. Takich paneli, jakie są na górze, chyba mi się nie uda znaleźć, bo raczej takich e, ich nikt nie wyrzuca. Eat nicely, don't drop. Więc a, zdecydowaliśmy, że chyba położymy na podłodze w piwnicy, w biurze takie płytki, jakie tutaj są, bo one są łatwe tutaj do znalezienia, bo w każdym tutaj domu są, a ludzie je często zmieniają, więc bardzo często je wyrzucają, więc uh, don't drop, eat nicely. Więc te płytki znalazłem trzy do tej pory, więc um, ale znalazłem, znalazłem ich więcej, tam chyba w dwóch miejscach. Ludzie powyrzucali, więc muszę <laughs> iść na poszukiwanie skarbów, moi drodzy. Pewno was zabiorę w następnych dniach. Nie wiem, czy, jut- czy dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze pójdę.
Daddy, the way I eat, the way I drink it all.
Yes. Yes, I really like drinking Coke. Więc, <laughs> no, więc muszę te płytki, słuchajcie, poznajdować.
But we must make it match.
Takie całe, żeby były. Mhm. Takie całe, żeby były. No i planuję ułożyć w piwnicy i właśnie na schodach idących do piwnicy, żeby była jakby taka jedność w tym domu odnośnie wyglądu podłóg, więc no, więc taki jest plan, żebym, słuchajcie, nie musiał kupować płytek na podłogę, no to jak ktoś tam je powyrzuca. One są generalnie nowe, tylko że, tylko że powiedzmy tam nie zostały położone, czy ktoś też miał nadmiar, no to, to je powyrzucał i a ja je pozbieram i zaoszczędzę kilka, kilkanaście tysięcy juanów na, za płytki, które bym musiał zapłacić na podłogę, więc pozbieram te, które inni wyrzucają. Ach, nie ma jak zimna Coca-Cola w gorący dzień. Mm. An An zajada. Mm, that is making video. We can see you later eating. An An zajada grapefruita i jabłka.
Xinpei kaszle, generalnie ma alergię na kurz. Dostała alergię na kurz. Wczoraj o północy rozmawiała. Wczoraj o północy rozmawiała z lekarzem online i przepisał jej tam jakieś dwa leki. Mają dzisiaj przyjść. W Chinach możecie do lekarza online się zapisać i porozmawiać, wymienić wiadomości, no i lekarz wam tam przepisze.
Did you wash your hand? Already have.
Yeah. Na jakieś tam, na jakieś tam niegroźne schorzenia mogą wam przepisać leki, albo jak macie receptę, to możecie też online do lekarza się udać
I forgot to wash. Hmm.
i wtedy kupujecie też leki online, a jak macie coś poważnego, no to, to wam nie przepiszą, tylko wam odeślą do szpitala.
I just forgot.
Okay. Now finish eating. Remember next time, okay? Remember next time.
Dobra, moi drodzy.
Mama.
Hmm?
An, An tutaj je. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, także wiecie, czego, wiecie czego się spodziewać za
And
Sweet. You don't have stomach ache anymore.
jakiś czas.
You don't have toothache anymore.
A, jutro mam w planie wrzucić odcinek o tym, ile vlog zarobił w poprzednim miesiącu.
a little bit.
Jako że y, sierpień się już skończył i podsumowanie zarobków na vlogu też już zostało zakończone, więc powiem wam mniej więcej o tym, um, powiem wam mniej więcej o tym, ile zarobiliśmy w poprzednim miesiącu, jakie są wielkie kokosy z vlogowania. Dobra, więc do zobaczenia, pa pa, cześć.
Don't touch everywhere.